Nie żyjemy, aby jeść, ale jemy, aby żyć. Życie jest cool i bawić się trzeba, trzeba słuchać muzyki, mieć fun, tak? Oczywiście. Ale mamy fun po to, żeby mieć energię, żeby żyć. Gdybym miał odpowiedzieć na pytanie ostatnie tego wykładu, komu potrzebne są nasze talenty? Komu potrzebne są nasze talenty? Mógłbym powiedzieć społeczeństwu, państwu, Bóg wie komu, kościołowi, grupom wyznaniowym. Nie, wam są potrzebne wasze talenty. Nam samym są te talenty potrzebne. A po co? Żeby mieć ciekawsze życie i na starość. Ale w życiu, żeby mieć niszę, żeby mieć coś, gdzie możesz zejść i zaczerpnąć świeżego powietrza, zaczerpnąć energii. Po to ci są potrzebne talenty. I spróbuj dzisiaj wieczorem, gdy przed pójściem spać, pomyśl, spróbuj znaleźć, jakie ty możesz mieć talenty. Z pewnością coś znajdziesz. Jeżeli nie, mówię, przyjadę i pomogę.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Jeżeli